Artyści związani z grupą Zamek, którym poświęcona jest główna przestrzeń galerii Grupy Zamek i Awangardy w Muzeum Narodowym w Lublinie, poszukiwali współczesnego stylu, preferując indywidualny gest i abstrakcję niegeometryczną, a także odkrywali nowe jakości obrazu konkretnego, strukturalnego, układając staranne i ekspresyjne kompozycje z niemalarskich materiałów. Idea obrazu przedmiotu opracowanego zróżnicowaną fakturę, pojętego całościowo, ewokującego emocje i oferującego zróżnicowane doświadczenia zmysłowe, zamanifestowała wolność tworzenia jako reakcję na przymus obrazu socrealistycznego. Zarazem wnikliwe studia krytyków publikowane w Strukturach usytuowały twórczość Zamkowiczów w głównym nurcie europejskiej awangardy. Twórczość artystów lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku zapowiadała głębokie przeobrażenia w sztuce lat sześćdziesiątych w kierunku obrazów optycznych i kinetycznych, sztuki environment i procesualnej. Środowisko lubelskich artystów stworzyło najbardziej radykalny program artystycznych eksperymentów okresu odwilży, rozwijając tradycyjne tematy w nowe formy malarskie. Płaszczyzna, ruch, przestrzeń zyskały nową wizualną postać. Jednym z zasadniczych tematów malarstwa nowoczesnego była sugestia przestrzeni, zrywająca z tradycyjnymi zasadami malarskiej perspektywy. Kompozycja z trójkątami Włodzimierza Borowskiego zapowiadała dynamicznie rozwijany przez artystę program rozprawy z malarstwem. Obraz dzielony pionowymi liniami na cztery części przypomina tradycyjny układ poliptyku, wypełnionego jednak zamiast scenami figuralnymi, oszczędnym i powtarzalnym układem geometrycznych elementów, zgodnie z tytułem, rytmizującymi dolną i górną krawędź obrazu. Borowski posługuje się formułą abstrakcji geometrycznej, przypominając ważny nurt awangardy międzywojennej. Czyni jednak z prostych elementów rodzaj wizualnej gry, wciągając widza w głąb obrazu poprzez różnokierunkowe zacieki lakieru na powierzchni obrazu, łudząc oko, zachęcając do poszukiwań malarskiej iluzji. Iluzja jako konstytutywny element malarstwa europejskiego, absorbując oko widza, zwykle wciągała w opowiadaną historię, uwiarygadniając opowieść ramą oddzielającą malarski świat od zewnętrznej rzeczywistości. Borowski zaznacza przestrzeń, zastępując jednocześnie wyobrażenie malarską materią. Opracowuje powierzchnię obrazu delikatnie lawowaną farbą. W tej zniuansowanej grze między iluzją a materią artysta odsłaniał proces odchodzenia od zawartości obrazu do unaocznienia jego granic. Przestrzeń, przedmiot, akcja wyznaczały dalszy rozwój kariery Włodzimierza Borowskiego. Problem przedmiotu i przedmiotowości obrazu stał się jednym z centralnych obszarów refleksji prowadzonych na łamach Struktur, czasopisma towarzyszącego grupie Zamek. Przedmiotowość, przenikanie się płaszczyzny i trzeciego wymiaru była traktowana jako wyraz aktualnych poszukiwań artystycznych. Obrazy stają się przedmiotami, pisała Hanna Ptaszkowska.
Ten kluczowy dla debaty nad współczesną sztuką termin był ujmowany w różnych perspektywach określających kontekst tak historyczny ewolucji nowoczesnej formy, jak i ekspozycyjny związany z realną przestrzenią. Przedmiotowy charakter sztuki współczesnej wyznaczał zarówno jej sens rozwoju, jak i obszar przenikania się konkretnej substancji obrazu i zastanego otoczenia. Asamblaż Inny obraz Tytusa Dzieduszyckiego łączy elementy geometryczne ze swobodnie, ekspresyjnie rozdysponowanymi, pęczniejącymi, rozrastającymi się organicznymi strukturami tworzącymi skamieliny, zastygłe, chropowate formy. Szeroka rama, określając granice, wyznacza charakter samoistnego obiektu, ukazującego zróżnicowaną, zeschniętą fakturę, stanowiąc zarazem masywną oprawę dla delikatnych, kruchych form umieszczonych pośrodku. Ten obiekt, epatując materią, posiadając walor trójwymiarowego przedmiotu, ujawniał charakterystyczne dla Dzieduszyckiego zabiegi radykalnego wydzielenia przedmiotu i jego centralizacji. Pracę artysty można opisać surrealistycznym pojęciem niezwykłości. Dzieduszycki komponował znalezione elementy w niesamowite, niepokojące układy. Inny obraz nie przedstawia rzeczywistości, jest jej materialną częścią, przedmiotem nieobciążonym jednak celowością i funkcjonalnością. Spełniając swój sens w starannej konstrukcji, obecności, asocjacyjności, może być kojarzony z odległymi prehistorycznymi menhirami, starożytnymi ziguratami i świętymi obeliskami, jak i wulkanicznym krajobrazem widzianym z bliska, uformowanym chropowatymi kraterami i skamielinami. Może być też przeskalowaną, ażurową i kruchą biżuterią. Jego sens zależy od wyobraźni, łańcucha skojarzeń i znaczeń. Twórczość Jana Ziemskiego dzieli się na trzy wyraźne okresy: wczesnego rozpoznania konwencji malarstwa nowoczesnego, oryginalnych formur, wreszcie przestrzennych kompozycji tworzonych z użyciem wypukłych, giętych drewnianych listew. Wszystkie etapy charakteryzowały się różnorodnością, wariantowością rozwiązań artystycznych. Na nowo zarazem podejmowały zasadnicze kwestie malarskie, wyobrażenia przestrzeni i wyobrażenia ruchu. Przestrzenność i zmienność Ziemski koordynował odmiennymi środkami artystycznymi. W formurach stosował ciężkie i zróżnicowane faktury, tworzące regularne kształty, zakłócane swobodnie rozlewającymi się stróżkami masy gipsowej farby, wizualizującymi ruch jako efekt działania siły grawitacji. Odmiennie w późniejszych kompozycjach ruch stymulowany był optycznie. Obiekt M O K z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku to precyzyjnie zakomponowany i wykonany układ rytmicznie rozmieszczonych listewek przysłaniających i odsłaniających geometryczne tło, koła i elipsy, wpisanych w proporcje podobrazia. Ten klarowny i czysty układ dookreśla wizualnie przerywana błękitna linia określająca horyzont obrazu.
Ziemski kondensuje problematykę czasu wyobrażonego w graficznej strukturze. Przestrzenność obrazu staje się zapisem rytmicznego ruchu, optycznego wrażenia ciągłości i nieciągłości, wizualnej narracji materializowanej systemem listewek i prześlizgującym się po ich powierzchni spojrzeniem, odczytującym zmienną, pulsującą fizyczną i optyczną przestrzeń. W tym sensie pobudzona percepcja widza dostrzega zmienny rytm przestrzeni obrazu jako ruchomy układ nakładających się kształtów. Wyobrażenie akcji w malarstwie znajduje swój nowoczesny sposób optycznych i fizjologicznych reakcji.